Cześć, cześć, witajcie moje Azorki, z tej strony jest Azores, a w dzisiejszym odcinku będziemy przetwarzać nasze pisanki na worki z coinsami i zobaczymy, ile coinsów dostaniemy, ale jeśli ten odcinek wam się spodoba, to nie zapomnijcie o lajku tego odcinka i subskrypcji kanału. I na początku mieliśmy dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt monet i zobaczymy, ile będziemy mieć, jeśli wszystkie worki przetworzę, bo naprawdę polecam wam przetwarzać tak worki, ponieważ to dużo coins dzięki temu będziecie mieć. A i tak wam się nie przydadzą już te kryształy, bo... A i tak wam się nie przydadzą już te kryształy, bo to są już niepotrzebne wam i po prostu je stracić, a chyba lepiej przetworzyć na coinsy, które się przydadzą na fajne rzeczy, niż stracić. Także chciałabym wam przypomnieć, że zbieram uśmiechy na moje główne konto Azores. Mam już osiemset ileś, ale ostatnio coś stanęło z tymi uśmiechami i już jakoś nie dostaję. No ja nie chcę od was zmuszać, ale no dziesięć tysięcy uśmiechów to nie wiem, czy dociągnę, bo nawet na razie tysiąc nie mam, więc no ale może wam się uda. I także niedługo mm, wystąpi ym, taki jeden mm, fajny odcinek. No nie wiem, czy wam się spodoba, ale mm, o co w nim chodzi, dowiecie się już w tym odcinku, ale nie wiem, kiedy go wstawię, bo mam naprawdę bardzo dużo coin, nie coinsów, tylko pomysłów i pomysły mi się nie kończą na odcinki, więc a chciałabym mieć wszystko kreatywnie i jakby na czasie, bo nie może być tak, że, od, że odbieram na przykład worek monet z tego se sezonu, a już jest na przykład jakiś dwudziesty sezon, a ja z dwunastego czy którego tam odbieram, bo to by było trochę dziwne i wszyscy by nawet pewnie już nie pamiętali o tym sezonie, więc trzeba wszystkie odcinki tak jakby po kolei, a tych pomysłów jest miliony, więc okej. No, ym, niestety nie mogę na razie zobaczyć, ile mam coinsów, bo mi znak wodny przeszkadza, ale potem sprawdzę i wam powiem. No, też wam naprawdę, poczekajcie, już mi się skończyły te pierwsze, teraz następne. Też wam naprawdę polecam tak tworzyć, bo to jest bardzo fajne. I to się bardzo opłaca. Ja uważam, że to jest wspaniałe. Więc także polecam wam tak robić. Widać, że jest przyspieszony, bo tak się nawet by nie dało i ogólnie tak widać, jak tam znajomi tak zapraszają. Znaczy nagram tutaj na Nie, no, nie tylko parkury na czaty i na takie tam. A gdyby kogoś to interesowało, to długo zajmuje, ale mam nadzieję, że mm, wytrzymacie. No jak chcecie, to możecie sobie przewinąć i zobaczyć, ile coinsów za to, ale ja będę tutaj mówić dużo rzeczy, więc myślę, żeby się ym, no po prostu przydało tutaj, no bo no okej, no mm, musimy trochę poczekać, aż tutaj te worki, ale już jesteśmy bliżej niż dalej, jak to, no bo nie da się być dalej niż bliżej po prostu. To byłoby trochę niewyobrażalne. No dobra, mm, dość szybko mi to idzie, no chociaż mam przyspieszone to nawet szybko, bo się tutaj dość starałam, więc jest przyspieszone na maksa, a i tak dość długo to trwa, więc... No i mm, nie wiem, czy wam wspomniałam, jak wam nie wspomniałam, to że źle, że wam nie wspomniałam, ale wam powiem teraz, czego nie wspomniałam, że em, moim e, ulubionym trybem gry jest czat, no i może też parkour, no ale jeśli chodzi o taką na czacie zabawę w dzidziusie, to jest to trochę gorsze, no nawet em, wciągające, ale jakoś najmniej mi przypasowało. No ale też jest fajne, zależy y, z jakimi osobami. Na przykład bardzo lubię się bawić z Awisomaru, X U X dwanaście i Laleczarka. Mm, no i ogólnie tam z całą ich ekipką, tylko wszystkich ników nie zapamiętałam, więc em, no a nie lubię najbardziej trybu gry bitwy. Po prostu no, no czasami, zwykle jak kupuję sobie bronię, to po prostu mówię sobie tak: dobra, kupię sobie tą broń, ale nie żeby grać na bitwę, tylko aby po prostu był szpan, bo i tak nie gram w bitwy. No więc mm, raczej, no, no grałam kiedyś w bitwę, jak chciałam wbić bitwę taką do top i chciałam jej ogólnie tysiąc ileś zagrań wbić i wbiłam, więc już teraz nie, nie wbijam, więc no i no wiecie. No czekajcie, bo mam trochę takie lagi, bo mam cały czas tutaj łączenie. Okej. I tak już p-, przyspieszony, a to dość długo jest. Dobrze. Będziemy sobie tu tworzyć i na końcu, jak dotrwacie do końca, będzie specjał i powiem wam, na co tak zbieram coinsy, więc niestety nie będziecie mogli em, zobaczyć, jak ja wydaję te coinsy na co, ponieważ to jest dość drogie, a będę właśnie na to tak zbierać, że nie będę się tak przemęczać, tylko jak to sobie zbierać, to sobie będę zbierać, jak będą jakieś fajne wydarzenia, to sobie pójdę na, na to wydarzenie, ale nie będę się po prostu przemęczać.
No ale dość dużo czasu na Blockstar Planet zajmuje mi po prostu odbieranie poczty, bo nie chcę, aby mi się to... No czasami mm, ludzie na mnie skarżą, że nie odpisuję im, a ja mam taki spam, że po prostu... No nie, że źle. No i teraz wam właśnie pokażę na to, co tak zbieram i jak... A nie, to czekajcie, coś... Coś poszło nie tak. Jednak poszło dobrze. No to teraz wam pokażę. I tutaj mamy to dziewięć tysięcy, a ja zbieram sobie na tęczową wieżyczkę siedemdziesiąt pięć tysięcy. No ale nie wiem, czy to zbieram. No ale raczej tak, bo jak... No ale po prostu nie będę się przemęczać. O to mi chodzi, aby się nie przemęczać. No i ta wieżyczka jest chyba dość fajna. I pójdziemy sobie teraz na czat i mm, gdzie będą wieżyczki i po-, przetestujemy sobie jakby, znaczy pokażę wam. No ja też się chcę dowiedzieć, bo jakieś najlepiej z trzema wieżyczkami, aby pokazać, czym się różnią wszystkie wieżyczki, więc wpiszemy sobie wyszukiwanie wieżyczka. No i tu widzimy, że ktoś ma trzy wieżyczki. To nie są wszystkie, ale... Mm, no bo jeszcze jest ta właśnie czerwona. Dobra, wejdziemy sobie na wieżyczkę parkour. Mam nadzieję, że to nie będzie, że wieżyczki na końcu parkouru, bo mi się parkouru nie chce przechodzić, bo muszę wam szybko zmontować ten odcinek. No i tutaj widać, że pierwsza przeszkoda już jest wieżyczką, więc musimy uciekać, bo y, pociski tej dla V I P-ów są bardzo mm, mocne. Chciałam sobie ją kupić i już miałam prawie nazbierane pięćdziesiąt tysięcy, ale się zorientowałam, że ona kosztuje pięćset tysięcy i to dla V I P-ów, więc ja aż takim bogaczem nie jestem, więc... No i tutaj jest więcej wieżyczek. To sobie się ulepszymy i wejdziemy sobie tam. No i tu jest właśnie ta kolorowa, na którą zbieram. Ona dość wolno strzela, ale taką kolorową tęczą, która jest dość mocna i wejdę sobie tutaj przed nią i pokażę, jakie pociski. No nawet dobre. I teraz tutaj zwykła wieżyczka, która jest najtańsza. No ona tak i dobra, poszłam tutaj specjalnie wam zatrzymałam. I teraz złota wieżyczka, która najmocniej strzela i najszybciej, to ona właśnie tak. No i ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka i mam nadzieję, że wam się spodobało. I jak wam się spodobał, to nie zapomnijcie o subskrypcji i lajku tego odcinka. No i dziękuję i zobaczymy się w następnym odcinku.